Thing about like passport, everything.
Przedłużyliśmy pobyt, ale ten pokój nie jest dostępny, więc musimy wymienić, więc na szybko wam pokażę, jak wygląda pokój. No tak to wygląda. To bardzo często w Korei, właśnie w Seulu trzymają materacę na podłodze. To i tak jest podgrzewane, nie? Lodóweczka, mikrofala. Co tu więcej mogę pokazać? I łazienka. I łazienka normalnie. Prysznic, to jest ciekawe, że prysznic jest razem ze wszystkim, po prostu drzwi zamykasz i już. Ale przeciekała woda, jak braliśmy prysznic, to wylewała się woda z pomiędzy drzwi. Ale myślę, że spoko. I taka przyjemność tam za dwie osoby kosztowało chyba 36 euro za noc. Więc myślę, że to jest całkiem spoko cena jak na Seul. Tak też wybraliśmy. Potrzebowaliśmy takiego odskoku życiowego. Chcieliśmy trochę wyjść i mieliśmy okazję poznać całkiem spoko Amerykanina i polskiego. Dobrze to zrobiło dla naszego takiego, nie wiem, psychicznego stanu, żeby trochę z kimś innym posiedzieć, porozmawiać, wymienić się jakimiś tam poglądami, rzeczami. Chociaż my chcemy trochę, nie wiem, może zbyt dojrzale podchodzimy do życia. No. To co... A, czekajcie, muszę... O! Tu nasz samochodzik, parking.
You need a jacket, no?
Yes, I gonna take jacket. Muszę zawiązać buty. A co chcę powiedzieć, no. Ja też miałem takie myślenie, jak miałem 24 lata, tak? Takie same podejście miałem do życia. Mam dzisiaj 30 chyba 9 lat bodajże. No i mam jakieś inne oczekiwania od życia i ciężko już jest z młodym pokoleniem jakoś tak, nie wiem, spędzać czas na równi, no. Ich rajcują inne rzeczy, nas rajcują inne rzeczy po prostu, ale spoko, naprawdę fajny człowiek. Taki przyjazny bardzo, przyjazna duszka, wesoła. Lecimy coś zjeść. Where we go for breakfast?
I find some here.
Okay.
We have to go straight here.
Yeah.
Oh,
We can come back.
anyway, yeah, that place they say Jeju style hangover soup.
Okay.
We was doing some alcohol yesterday, so I'd like to eat some Korean style hangover.
Zimno jest, trzeba się zasuwać. Jak Lucy mówi, idziemy na zupkę na kaca, która wywodzi się z wyspy Jeju. It's look very pretty, no?
Oh, something.
To jest coś w takim stylu, co my mamy w planach w przyszłości zrobić.
They make very nice.
Nie, właśnie takie firaneczki, lampki, taka domowa wersja. Bardzo ładnie jest. O czymś takim właśnie sobie planowaliśmy, żeby zrobić. No trochę inaczej mamy wizję, ale to nam się podoba. No coś takiego by było fajnie. Nice feeling walking in Seoul, no.
We're in the city.
<laughs> Tutaj aż tak wam dokładnie nie mam co nagrywać, bo to jest taka ulica. Widzicie, o. Ale od razu się czuję tutaj tak pozytywnie i fajnie. Stary domek koreański przetrwał w wielkim mieście. <laughs> Człowiek nie dał się wygryźć z tej wielkiej metropolii i tak żyje. Pewnie wszyscy tylko czekają.
Here.
Like this cartoon, up, up, eh?
Ah, we have to cross the road.
Okay. <laughs> Najlepsze jest w tym, że jest godzina prawie 11. I feel like it's super early morning, but it's almost 11.
It is.
<laughs>
And this Yeonnam area is much more calm than over there in Hongdae area.
No. No. But definitely it's much, much colder than in our town. Eh?
Yeah, our town having some good weather.
No.
Our place was almost, you can feel the spring, but here is still winter.
No. Still winter, no?
Yes, yes.
<laughs> And I was thinking our place is cold.
Nah. <laughs>
<laughs>
That's hot. Okay, let's drop some.
Lucy nie wytrzyma, musi się czegoś napić. Nie wiadomo, kiedy następnym razem będziemy mieli jakąkolwiek okazję wyjść i z kimś posiedzieć i pogadać i wypić parę procentów. To takie rzeczy nie dzieją się często i w ogóle. Także.
Torrenta 1 plus 1.
No.
네, 수고하세요. Somewhere here.
Feel better?
Oh,
<laughs>
so thirsty. Oh,
Ah. Ah.
feel better.
Okay. We can go. Znaleźliśmy jakieś miejsce.
Just fine.
Widzicie? Jeju Style. Słyszeliście to? Jak to brzmi? To nie przelewki.
해장국 2개 주세요.
예, 매운 거 드시나?
아, 네, 괜찮아요.
Nie, nie.
예, 2개 주세요.
Standardowe pytanie. Ludzie zawsze się pytają, czy dla mnie będzie dobrze zjeść coś pikantnego, czy to nie będzie problem. Nie, nie będzie. Powiem tak, jak nie jest pikantne, to nie jem. <laughs> To jest ta wyspa Jeju. Już tyle razy tam się próbowaliśmy wybrać, ale jakoś nie możemy. Ale może wkrótce będziemy mieli więcej czasu, to tam się wybierzemy.
It's just so funny, so quiet, and only you speak. But it's not like empty.
A.
네.
해장국 나왔습니다.
No.
네.
드릴까요?
네네네, 주세요.
두 개 다.
네.
고추 매운 것밖에 없어요.
아, 네.
매워요.
제가 먹겠습니다. <laughs> 감사합니다.
감사합니다.
He warning up.
Okay, very spicy.
Yeah, only spicy spicy. I'm gonna eat.
<laughs> Zupka wygląda naprawdę wyśmienicie. What is beef?
No, I think so. Jeju pork.
A to chyba jest...
Blood pudding.
No, a to ten, krew, tak?
Oh.
O, bardzo dobre. Nie wiem, dlaczego mówili, że ten, że pikantne.
Oh. I need this.
<laughs> American?
<laughs> This hangover soup make you feel like.
Yeah.
<laughs>
I don't know why they say it's spicy.
I don't know. They always afraid to serving some food with the paprika. The Korean, they worry about this tourist so much.
Yeah, but sometimes it's like overrated. They think it's like so spicy.
But because it is also a lot of Korean people couldn't handle their spice.
Ah.
Like if the Korean couldn't handle this, how about the foreigner? They more thinking like this.
No.
They wanna like give you like.
Yeah. Directly you come back to a life, huh?
Not every hangover soup give you this kind of feeling.
No.
This blood pudding is very.
Tutaj mamy taki kawałek krwi. Ja nie wiem, jak oni to zrobili, że to jest taki jak bryła. Nie wiem, jak to się stało, że jako człowiek jem krew, jem świńską krew i mówię, że jest dobra. Czy ktoś jest mi w stanie wytłumaczyć, jak to można logicznie?
Dobrze, że miałem fartuszek, bo plamy są, czyli było smacznie. Na jakąś dobrą kawkę po śniadanku. How you feel after soup?
Very nice. Oh,
Hangover disappear?
almost. But I have to drink coffee.
No nie.
Yeah.
Mission complete.
Mm-hmm.
<laughs> A jakby kogoś interesowało, ile to kosztowało?
That's.
To wszystko tylko 20 tysięcy wonów. Lecimy na kawę. Zobaczcie to, jakie miejsce. Teraz jest zamknięte. Wygląda, jakby jakieś spalone coś było, ale to jest jakaś pracownia, która robi jakieś tam lampki, lustra w stylu Tiffany czy coś.
Remind me the place in wood.
Ale
Probably you understand what I mean. <laughs>
yeah, of course. I always understand you. Oh my God.
No, I don't think so.
Yeah. <laughs> How could you say? <laughs>
Oh, almost it.
No to let's go. Ja jak już tutaj trochę czasu spędziłem w tym kraju, to dla mnie to jest takie mało atrakcyjne. No standard po prostu życiowy, w którym się poruszasz codziennie. No nie tak codziennie, bo u nas w mieście takich ulic nie ma czy coś, ale jednak to jest Korea. <laughs> A teraz muszę wam coś pokazać zabawnego dla mnie. Zobaczcie, jakie oni tu balkoniki mają w ogóle. Na początku myślałem, że to są takie jakieś balkoniki, żeby postawić klimatyzację, żeby służyła do... Nie wiem, do czego <laughs> tak naprawdę służy. Naczynia wystawić czy co? <laughs>
And then here can be some storage. Here's the baking room.
No.
And here and here go.
O, znaleźliśmy takie miejsce, jakie byśmy chcieli. No nie stać nas, <laughs> oczywiście, że nas nie stać dzisiaj, na chwilę obecną, ale miejmy nadzieję, że za 2-3 lata wynająć coś takiego. Takie coś byśmy chcieli wynająć i to zrobić na polską piekarnię, kawiarnię. Żeby tu na dole były te miejsce na wyroby, a tutaj góra, żeby tylko do siedzenia i robienie kawy. Jeszcze mają balkonik, zrobić ogrodek, te wszystkie drzewa, jak to zakwitnie. O takie coś nam się ma. Place like this, no we wanna.
And I think so. If we're gonna take this, here I'm gonna put the color as a red.
No.
Downstairs and upstairs we can even living there.
No.
And only this part people gonna see.
It is actually, yeah, because
Yeah, so we don't need to search in some place.
it's for living, yeah. You can stay in.
Yeah, very, very small, but can be enough for the work, yes.
It's enough, yeah. Yeah, and always nice smell of coffee and bread.
And if you want to drink coffee, you can just go downstairs.
<laughs>
I'll make some coffee and bread.
Yeah.
You have some leftover bread. Oh, I go downstairs.
<laughs>
Oh, Need a car, so we're gonna buy some European car. Will be the best to buy some car Warszawa, here.
Nie.
Yeah.
To tyle z marzeń. <laughs> Możemy iść dalej. Pomarzyliśmy, podumaliśmy. <laughs> Możemy śmigać, wypić kawkę i pomyśleć, skąd wziąć na to hajs. <laughs> Pieniądze. Pieniądze są potrzebne do realizacji pewnych rzeczy i nie ma co tu dużo gadać. Nie ma co gadać, że pieniądze w życiu nie dają szczęścia. No może nie dają, ale jednak to pieniądze pomagają w realizacji pewnych marzeń, celów i tak dalej, i tak dalej. Nie ma co tu gadać, że nie. <laughs> Dobra, lecimy. O!
Here also popular place.
O, da cafe.
Do you wanna go?
O.
Because I was searching some filter coffee and here was the one on the list.
Okej.
We can try. Look.
Ideal Land Reality. Lucy była ciekawa tego miejsca. Wygląda naprawdę fajnie. No, jaki kamień mają jako klamkę. 안녕하세요.
Ethiopia?
Bardzo fajnie to wszystko zaprojektowali. Tu mi się podoba, jak podnosisz kubek, to mają. To jest kawa. Przepyszna. Tu mam niby opis. How you like coffee?
I think that they have some their own character. This flavor of coffee is also matching with this place. Like how they're growing, how they select this all this coffee bean.
Kawka była przepyszna. Kofeina od razu podskoczyła, człowiek od razu jest pobudzony, żywszy taki. No i chce się żyć. Człowiek się od razu rozmarzył, rozplanował i jak zwykle, jak to my, zaczęliśmy gadać o naszym biznesie, jak go zrobić. To jest właśnie najgorsze tym, że człowiek ma jakieś plany, swoje marzenia, a żeby je spełnić, to potrzeba od groma czasu, paru lat. I to jest najgorsze, żeby się nie potknąć gdzieś po drodze i nie zniechęcić, tylko żeby do nich dążyć. I to jest przerażające. A z drugiej strony piękne w życiu, żeby coś zrobić, bo jak już to zrobisz, to będziesz niezmiernie zadowolony z swojego życia. How you like coffee place?
Very impressive place. They branding themselves very well. This whole atmosphere, they designed this perfectly.
Nie. Nie.
Everything is matching about table, chair, and even yes, how they brewing.
Even cube eyes, yeah.
They treat this barista thing as a like show business.
Nie.
And name of the street is like Ikseondong. There is a bunch of some Hanok style. See how it's changing.
No.
Because last time I was visit like 6 years ago,
Ale jest tak zimno, że jak minutę, dwie potrzyma się kamerę, to aż po prostu dłoń, ręka mi drętwieje, jest zimna i z takiego nieruchu.
Everything changed, but vibe is the same.
What the kajmak deser.
It's become so big hit because this Korean Makovic was eat the kaimak in Turkey and it's become like boom.
Yeah. Okay.
Why he says so tasty and everybody started selling the kaimak.
Okay.
Yeah. I was also thinking to visit here, I think so probably. It's some tea room.
Uh-huh.
They brewing tea in the Korean way.
Okay.
You also can see the view because it's a roof.
Uh-huh.
Oh, why so cold? <laughs> What's happening?
<laughs> Because it's winter, oh my god. <laughs>
Oh my god. Oh, this beer house, yeah, it still exists.
Craft house, yeah.
It was good place.
Yes, it was.
I'm little like admiring this, for example, beer place like this.
Yeah.
Stay so long in this area, it's not easy to survive it.
What? What the hell was that?
Oh,
To jest też zabawne, zobaczcie, tu wszystkie takie nowoczesne te restauracyjki, piekarenki, to wszystko, a tutaj ktoś się nie dał wykurzyć i zatrzymali.
oh my god, it's the kitchen.
Stary, nie. Też ma swój urok i klimacik. Zobaczcie, jaką kuchnię mają, tu się piecze, uliczka. <laughs> To jest dobre, a wszędzie w koło wszystko nowoczesne. Nawet zobaczcie, jaki tu bar mają. <laughs> Jakie stoliki z firankami zasłonione. Śmieszne dla mnie bardzo. <laughs> Dobra.
Oh, it's become much more commercial now. I was visit here when this place becomes slowly popular.
Okay.
Yeah, now it's total like touristic place.
Some kind of old town, no? You can call this small tiny street.
Yeah. They having some vibe like this here.
Okay.
Oh.
Still a lot of place closed yet, no? They open later, no?
Yeah.
Pochodzimy trochę takimi małymi uliczkami. Taka dzielnica, to nie jest tak, że tak Seul cały wygląda, ale przetrwała stary klimacik. Trochę to odrestaurowane. Widzimy tutaj, widzicie, ścianę postawili dodatkowo, żeby zasłonić tą oryginalną ścianę. Tutaj mamy kawałki oryginalnej, starej.
I was visit this cafe and I was sitting here.
Look nice, no?
They make very nice.
No fajnie, fajnie. Uroczo.
Chiang Mai, Bangkok.
<laughs> Thai restaurant.
Yeah. It is. No, they can talk, no?
Yeah.
Oh.
I never been in Thailand, so I don't know.
Uh-huh.
O, pizza, pasta.
Mm-hmm.
O, pastel.
Where?
Okay.
Oh, is it?
We can try pasta. Some snack after coffee.
Okay.
Oh, smell of pasta. You can feel like Portugal.
안녕하세요.
안녕하세요.
Oh.
네, 드시고 가실 거예요?
혹시 두 개만 시켜도 앉아서 먹고 갈 수 있나요?
There are different flavors or...
No, it's only original.
Aha.
아, 네, 괜찮아요.
No, wygląda naprawdę uroczo. Zrobione jest pięknie. O.
Oh, just eat and go.
Nie.
오, 4.5
O. What, 4.5?
for one.
For one?
Yeah, 9,000 I pay.
For two pasta.
Yeah.
Kosztowało to nas 9000, czyli jakieś 7 euro, tak? Za dwa pastele. 7,50 nawet, coś takiego. Zobaczymy, czy są tak oryginalne i warte. Nie? Pierwsze wrażenia. It's good. <laughs> I can make better.
Yeah, yours is much better. This is far away from this Portuguese style.
Okay, spróbuję.
You understand what I mean?
It feel like they make this yesterday.
I never met some pasta like this in my life. Oh my god. Oh, nice, nice.
So bad I try in real pastel. Koniec tego przyjemnego czasu na pastelki. Miejsce fajne, urocze, muzyczka fajna, w środku fajnie to wszystko wykonane. Lecimy dalej. No co, no nie ma co tu za dużo gadać. Miejsce naprawdę jest zrobione bardzo fajnie. Tu akurat już trochę wyszliśmy, wciąż tutaj coś robią nowego. Wszystko jest naprawdę zrobione na tip-top. Wszystko ładnie, kamyczki, dekoracje. No robi to wrażenie, nie ma co gadać, no. This is the barbecue, no.
Yes.
O, zobaczcie to. To jest takie prawdziwe barbecue. Widzicie? W jakim budyneczku. Jakie stoliczki mają. Jak to wygląda. To jest takie prawdziwe barbecue, które jeszcze zachowało się naprawdę od lat and lat. Nawet widać jak to...
Very vintage.
Nie, it's surviving long, eh? No i tutaj można poczuć tą starą taką Koreę. Bez tych nowoczesności i technologii. Widzicie te uliczki. Tak to kiedyś wyglądało, nie? Tylko fajnie to widać, jak to wszystko poszło do przodu, jak to się rozwinęło, jak to wygląda dzisiaj. Myślę, że w Wietnamie też to niedługo tak będzie wyglądać. Trzeba dać tam czasu 20-30 lat i tam będzie przepych nowoczesności i technologii.
Actually, this area is this kind of place.
Aha.
Suddenly they become like cool for the young people, and it's become tourist.
I'm not surprised because it is cool. I look and it is cool.
Yeah.
Especially if you are just come first time in Korea, of course you wanna sit in somewhere this. It's make you exotic, no?
Yeah, it's very, even for some local people, it's like, oh, it still exists.
O. Małe, wąskie uliczki. <laughs> No fajnie, fajnie. No i co? I mamy urok Seulu, co? Starego takiego, który przetrwał czas. O.
Let's go.
Aha.
Wow, like this.
No, look nice, the present nice, no?
Yeah, look very nice.
A teraz zobaczcie, jak tutaj zrobili tak, no kawiarnia taka, nie wiem, desert cafe, nie wiem jak to po polsku. Zobaczcie to. I to jest wejście, zobaczcie, jak to sobie ułożyli elegancko. Jak to fajnie wygląda razem z wodą.
Did you see this? They having party.
Na pełnym wypasie zrobili wejście. Nie. O! A tu jest jakieś bardzo popularne miejsce. Zobaczcie, ile ludzi czeka na wejście. Nie wiem, czy tu wejdziemy, czy chce nam się czekać, ale...
Japanese style.
Ale zobaczcie, mniej więcej w środku jak to wygląda.
And you see they selling some shop, Japanese style.
Nie. Tam mają taką wodę, która paruje cały czas. Fajnie to jest zrobione, no. No nie ma to tamto, no.
This how it look about private the bathtub.
Aha, okej.
The spring spa.
Nie?
In Japan, it look like this.
Okej.
Yeah.
Oczywiście zakaz robienia zdjęć i wchodzenia.
Okay.
Wracamy do siebie. Poleżeć z godzinę, dwie, odpocząć, bo nie ma co tak łazić cały dzień, trzeba też odpocząć. I potem po prostu sobie wyjdziemy na jakiś obiad, kolację czy coś popołudniowe. Ale jest tu mroźno tak, więc nie ma też co chodzić cały dzień, bo człowiek jeszcze przemarznie, zachoruje, a to nie jest sztuka. Trzeba te.
Dobrze, odpoczęliśmy, poleżeli. Lucy się zdrzemnęła. Ja tam troszeczkę tylko zamknąłem oczy na chwilę, ale bardzo to pomogło. Człowiek taki się zrobił. Naładował baterię. Zwykłą taką siestą. Dobrze to sprawiło. A teraz co? A teraz jedziemy na kurczaka. Na rosołek. Jedną z takich tradycyjnych zup koreańskich. Ale to zaraz zobaczymy. Czekamy na jednego gościa z Polski. Nadchodzi nasz gość. Już go widzę tam w oddali. Nie wiem, czy go widać, ale macha. Idzie polska siła. A właśnie tak stoimy, bo my tam stoimy, bo tamtędy niby szybciej jest. I nagle Lucy, ale on na pewno idzie według mapy i mu pokaże, żeby tędy iść. Wychodzimy za rogu i patrzę, centra.
Siemano. Tędy, ale poszedłem to wejście metro.
No. Okay. Dojechaliśmy na miejsce, restauracja, którą odwiedzamy. Zobaczcie to, jak to wygląda. Restauracja, która istnieje od 1983 roku i jest tylko jedyna. Nie zrobili z tego sieciówki badziewnej, tylko zrobili to jedno takie tradycyjne miejsce, gdzie zjemy koreański rosół. Zaraz zobaczymy.
No i moi drodzy, jechaliśmy do...
No. Nie. Fajny klimacik, co? Ale tutaj mają...
You wanna sit close to the bench?
Nie. Nie. <laughs> Jesteśmy w środku. Zaraz zobaczymy, co nam tu przyniosą.
O, słuchajcie.
오,
Zobaczcie, aż się tutaj gotuje. Z kurczakiem całym w
감사합니다.
Nie.
środku.
아, 네. Okay, you can eat the chicken and you can throw the bone here.
No powiem wam, wygląda dobrze i pachnie. Również, słuchajcie, rewelacyjnie.
On jest faszerowany ryżem i śliwkami, ten kurczak.
A, słuchajcie, ten.
Soon he come.
Kurczaczek jest na stole, więc zaczynamy. Będziemy zajadać nasz koreański rosołek. Oskubałem kurczaka już z mięsa tutaj z wierzchu, więc widać, że jest faszerowany tutaj ryżem, jakimiś ziarnami. Tu co to jest? Śliwka? Kasztan. Mamy kasztanik w środku. Elegancko, jakieś śliweczki. No co, żyć nie umierać, no.
And like I was pretty drunk, dude. And I like tried, and I like failed. I tried, and then like my adrenaline just pumped, and I jumped, and I like got over the wall. And then this morning, I like.